Cześć! Dzisiaj zaprezentujemy Wam kolejne doświadczenie fizyczne.
Do doświadczenia potrzebujemy mąkę, cegłę, linijkę i kuwetę.
Mąkę przesypujemy do kuwety oraz równomiernie rozprowadzamy ją linijką.
Jak widzimy, cegła ma powierzchnię większą i mniejszą.
Kładziemy cegłę na mąkę, najpierw powierzchnią większą i powierzchnią mniejszą i obserwujemy, jakie zrobiła ona wgniecenia. Jak widzimy, cegła przy powierzchni większej zrobiła płytsze wgłębienie, natomiast przy powierzchni mniejszej wgłębienie jest głębsze.
Ciężar cegły w każdym przypadku jest taki sam, a obserwujemy różne skutki nacisku.
Wartość siły nacisku podzielona przez pole powierzchni, na które ona działa, jest wielkością fizyczną nazywaną ciśnieniem.